Audio Jungle. Audio Jungle.
Witam bardzo serdecznie, Paweł Surynowicz, Polski Karting. Zapraszam na kolejny odcinek kartingowej kawy kwarantannowej, a gościem dwudziestego odcinka Karting Cafe jest Remigiusz Drzazga, więc w tym odcinku troszeczkę o kartingu halowym, bowiem Remik jest organizatorem największej polskiej imprezy kartingu halowego, tak zwanego P I K C, czyli Polish Indoor Kart Championship. Porozmawiamy troszeczkę o sytuacji, o, o tym, że impreza została odwołana, przełożona na inny termin niż pierwotny, no i generalnie o sytuacji kartingu halowego w naszym kraju. Zapraszam na rozmowę z Remigiuszem Drzazgą.
Witam Cię w kwarantannowej Karting Cafe.
Witam Ciebie, Pawle, i wszystkich fanów kartingu halowego i nie tylko.
No tak jak mówiłem wcześniej, wszyscy, wszyscy rozmówcy wiadomości telewizyjnych mają w tle książki, a kartingowcy zawsze mają puchary.
No, myślę, że każdy gdzie gdzieś tam troszeczkę startował, bawi się troszeczkę dłuższy czas już, to coś tam ten puchar jakiś zawsze zdobył, czy to za pierwsze, czy nawet dziesiąte miejsce się rozdaje.
Dobra, Remik, powiedz mi, bo jesteś jakby główną postacią odpowiedzialną za P I K C, czyli Polish Indoor Kart Championship. Ten sezon wiadomo, wiadomo co nas zastało i co, w czym trwamy w tym momencie. Zanim porozmawiamy sobie o, o sytuacji w świecie kartingu w Europie i w Polsce, powiedz, jakie są decyzje odnośnie P I K C? Wiemy, że impreza jest przełożona, znamy termin. Jak to będzie wszystko wyglądało teraz?
Tak, tak. Wstępnie termin to był zawsze ostatni weekend kwietnia. Chyba raz w historii tam ostatnich ośmiu lat, ponieważ w tym roku ma być dziewiąta edycja. Raz było to w połowie maja, z uwagi na to, że tor miał już dużo wcześniej z wyprzedzeniem duże rezerwacje na, na ten termin, dlatego nie udało się. No tutaj jakby moja decyzja jako organizatora jest taka, że, że jedziemy z tymi zawodami trzynastego czternastego czerwiec. Taka była decyzja dwa tygodnie temu, natomiast no tak jak każdy w Polsce, w Europie, na świecie e, śledzę i śledzimy te informacje i no nie chcę mówić, że to jest termin na pewno. Dużo do mnie dochodzi głosów, gdzie niektórzy bardzo by chcieli, ten, żeby w ogóle wystartowały te zawody w czerwcu, no ale gdzieś tam jest też ta lampka, zapala się, że możliwe, że to będzie dopiero po wakacjach.
No właśnie, bo tutaj jakby cały czas biegną do nas sprzeczne informacje, jeśli chodzi o ten cały karting w Europie i na świecie. Wiadomo, jak to wszystko wyglądało i jak się rozwijało, ale już kilka krajów podejmuje teraz decyzję, bo słyszałem, że Włosi mają się otworzyć w połowie kwietnia. Co jeszcze? Jakie masz informacje?
Z tego co wiem, to już się otwierają Czesi i to tory halowe i otwarte zewnętrzne, w tym zewnętrzne profesjonalne typu Steel Ring, jak również typowo, bym powiedział, rentalowe Kart Planet, tak? Oni tam organizują jako jedni z chyba jedyne albo nieliczne dwudziestoczterogodzinne zawody w Pradze. My mieliśmy przyjemność trzy cztery lata temu być w innej czeskiej miejscowości na dwudziestoczterogodzinnych zawodach organizowanych przez te same osoby i świetna atmosfera, fajni, fa-, fajna rywalizacja, wysoki poziom i no, takie imprezy są potrzebne, to na pewno. Więc wiem, że Czesi, co do Belgów, Holendrów, nie mam sygnałów, żeby tam coś się otwierało. Myślę, że te obostrzenia są cały czas wysokie od znajomych z Belgii, ponieważ gdzieś ci kartingowcy halowi, ci czołowi, jak również większość znajomych między, z międzynarodowej tej społeczności to są Belgowie i Holendrzy. Mimo no, dużo mniej, mniejszego kraju, tam jest porównywalnie torów do Polski, jak nie więcej. Taka ciekawostka, mówimy o hale, tak, bo jakby w tym, w tym, na tym gdzieś tam, powiedzmy w cudzysłowie się troszeczkę znam.
No tak.
E, oni nie słyszałem o żadnych zawodach, żeby jakieś były wznowione. W Niemczech też widziałem, że są przekładane, więc na razie w tych innych krajach takich czołowych, czy Francja, e, nic się nie odbywa.
Mhm. W Wielkiej Brytanii jest totalny zakaz do trzydziestego czerwca, także pewnie, pewnie ta zachodnia Europa będzie się wzorowała też na tym terminie. Wróćmy teraz do P I K C, bo to jest, tak jak mówiłeś, dziewiąta edycja w tym sezonie. W przyszłym roku będziemy mieli jubileusz malutki, ale powiedz ze swojego doświadczenia, z tego co pamiętasz, jak się rozwija ta impreza i czym jest dla środowiska kartingowego w Polsce?
To tak w bardzo, bardzo <laughs> dużym skrócie, może, może powiem o początki tej imprezy. Większość zawodników, którzy już jakiś czas jeżdżą, myślę te przynajmniej trzy, cztery lub więcej lat, zna tę imprezę bardzo dobrze, ale są też tacy, zgłaszają się, którzy jeżdżą rok, dwa lata, gdzieś tam zaczynają, słyszą od znajomych, którzy byli, jak to wygląda, co to jest. Impreza się zaczęła w dwa tysiące jedenastym, no trzeba pamiętać, że jedenasty to była jakby pierwsza edycja, czterdzieści osób na starcie, sami Polacy. Zwycięzcą był Przemysław Wójcik ze Szczecina, lokalny zawodnik, natomiast no już wtedy pojawił się taki zawodnik jak Artur Pel, dobrze znany tutaj z Łodzi Mistrz też zawodów P I K C w Polakach, już nie pamiętam, chyba bodajże edycja dwa szesnaście lub siedemnaście, więc już się jakieś takie osoby, które teraz dobrze są znane, są nauczycielami szkółek, się pojawiały. czterdzieści osób. Druga edycja już osiemdziesiąt, więc znaczący wzrost. I pierwsi zawody, zawodnicy z zagranicy wygrał Matthias Gruten. Też dobrze znany, e, rudowłosy zawodnik z Belgii, z teamu Blue Star, dwukrotny mistrz świata e, w zawodach I K W C i, i później, późniejsza nazwa aktualna K W C, Kart World Championship Four Stroke, czyli e, silników czterosuwowych, tak, ponieważ no, te rentalowe, halowe zawody są na czterosuwach. I tutaj taka anegdota, którą większość ludzi zna, a ci, którzy gdzieś zaczynają może nie do końca. Ten zawodnik odbył dwa treningi o szóstej rano przy zamkniętym torze. Na gokarcie, który nie brał udziału w rywalizacji, był wycofany z uwagi na to, że troszeczkę był za wolny. Pojechał, żeby nie skłamać, pięćdziesiąt okrążeń w jedną stronę, pięćdziesiąt w drugą i poszedł spać. Wstał na pierwszy wyścig po trzech czterech godzinach, zajął drugie miejsce, a potem każdy wyścig do końca wygrał i tak zdobył tytuł mistrza P I K C drugiej edycji. To był pierwszy tytuł międzynarodowy. No i do, do dnia dzisiejszego nikt z Polski nie stanął na najwyższym stopniu podium w klasyfikacji generalnej. Natomiast wielu finalistów jak najbardziej było. Wracając do tej edycji, gdzie Matthias wygrał, wielu było zawodników z Polski, z południa Polski, bym powiedział z Rzeszowa, z Krakowa, którzy trenowali cały tydzień. Przyjechała osoba, która przyjechała maksymalnie dwadzieścia okrążeń w treningu i wygrała te zawody. Wtedy jakby zobaczyliśmy na oczy też tutaj jest takie społeczeństwo i szczecińskie, i ogólnopolskie, ile jeszcze nam troszeczkę w tym momencie brakowało, tak? To było siedem lat temu, siedem osiem lat temu. Natomiast no to wszystko się odwróciło. Dzisiaj, rok temu Michał Grzyb, drugie miejsce w klasyfikacji generalnej, bardzo mało zabrakło do pierwszego, tu już zdecydowały detale, jakieś małe różnice w punktach, trochę więcej szczęścia w losowaniu grup. Teraz mamy w finale średnio dwóch, trzech zawodników z Polski na dziesięciu, szesnastu startujących, gdzie czasem zdarzały się takie edycje, że nikogo nie było.
Potrafisz wymienić dzisiaj wszystkich yy, zwycięzców, tak z rękawa, pamiętasz ich?
Myślę, że tak może nie każdy rok, ale najwięcej, bo trzy, czterokrotnie Sebastian Papke z Niemiec. Bardzo przypasował mu tor, tor Silver, tak, bo gdzie to się odbywa? Na torze Silver Hotel and Go-Kart Center w Szczecinie. Myślę, że jeden z ciekawszych obiektów w Polsce, jak również w tej części Europy. Mamy zaplecze razem z hotelem i z restauracją, z której widać cały obiekt. Nie mamy słupów, więc tutaj jakby możliwość bezpieczeństwa, jak również modelowania konfiguracji i obserwowania zawodów przez sędziów czy przez kibiców, no jest fantastyczna, więc jak najbardziej zapraszam nawet na obiekt sobie pojeździć, jak będzie oczywiście otwarty, bo teraz nie mamy takiej możliwości. On trzy lub czterokrotnie wygrał, dwukrotnie Ruben Boutens, też dwukrotny mistrz świata K W C. Kto tam jeszcze? Matthias Gruten. Myślę, że to wszyscy zawodnicy, bo to tylko było osiem edycji do dzisiaj i, i no ta zagranica plus Przemysław Wójcik jako pierwszy mistrz jeszcze na polskiej ziemi e, udało się. Natomiast wśród Polaków, bo mamy klasyfikację polską od drugiej edycji, e, no to tutaj trzykrotnie najlepszy był Mikołaj Mikomarczyk, e, aktualny kierowca Skody w rajdowych samochodowych mistrzostwach Polski. W tamtym roku zdobył tytuł mistrza Polski w wieku tam bodajże dwudziestu jeden do dwudziestu dwóch lat. No nie ukrywam, to taka nasza troszeczkę ikona, która też pokazała, że z tych go-kartów amatorskich, halowych, rentalowych, oczywiście przy jakiejś odrobinie szczęścia, nie ma co ukrywać też nakładów finansowych, można się znaleźć na, na, na topie no, R S M P, tak, najwyższej kategorii rajdów, a w tym roku Orlen, wsparcie Orlenu dla niego, niestety no, zatrzymało to się, gdyż pierwszy rajd Rajd Azorów został odwołany, tak.
Tak jest, tak jest. Powiedz mi, <clears throat> jakie znaczenie ma dla, y, y, dla polskiego środowiska taka duża impreza? Czy to jest, y, czy to jest taki punkt odniesienia dla wszystkich planujących sobie sezon, czy, y, czy, czy taki moment w kalendarzu, w którym absolutnie trzeba być?
Ja mam nadzieję, że tak myślą wszyscy, że tutaj koniecznie trzeba być. Nie ukrywam, że w tym roku w planach mieliśmy dwieście dziesięć zawodników, więc to w ogóle był rekord taki, no dla mnie bardzo, bardzo się cieszyłem. Nawet powiększyliśmy bodajże ze stu osiemdziesięciu do dwustu z uwagi na tylu, tylu chętnych i z Polski, i z zagranicy. Co do samych Polaków, połowa lub zawsze ponad połowa stawki to są Polacy. Od tamtego roku mamy klasyfikację mini i junior. Junior był bardzo długo zawsze, to jest do siedemnastego roku życia, a w tamtym roku prowadziliśmy mini. Czym to się różni mini, junior i open? Doważaniem, tak? W zawodach rentalowych, halowych, amatorskich doważamy się do danej wagi. Zazwyczaj wśród dorosłych w kategorii open osiemdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt kilo. Na zawodach P I K C jest to dziewięćdziesiąt kilo. Juniorzy u nas jest siedemdziesiąt pięć, a mini sześćdziesiąt. Jak również są to ograniczenia wiekowe, więc bardzo się cieszę, że w tych mini juniorach to Polacy stanowią osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent siły. W Open połowę, bym powiedział, jeżeli chodzi o, o ilość tych zawodników, troszeczkę może czasem mniej.
No, te same nazwiska lub te nowe, które widzimy gdzieś na polskiej scenie, na ligach, no bo nie oszukujmy się, na te ligi gokartowe, które organizują tory lub prywatne osoby, one wyłaniają te nowe osoby, tak, które dalej chcą się ścigać. Znajomy mówi o P I K, jakie to są zawody, mam nadzieję, że mają miłe wspomnienia i dlatego wracają. No i tak jak mówisz, ci, którzy jeżdżą regularnie, każdy chce się stawić na tym piku, pokazać się z jak najlepszej strony. Staramy się co dwa lata zmieniać konfigurację. Też dwa lata temu był wymieniony sprzęt na troszeczkę szybszy. Mamy w tym momencie dziewięciokonne na ramie Rimo, to tak w porównaniu z gokartem Sodi konkurencyjnym. Z tym samym silnikiem gokart Sodi jest bodajże dwadzieścia dwa kilo cięższy, więc to już robi różnicę na pewno tego odejścia. A wracając do zawodników, no tak, tych, których ja znam, z którymi mam do czynienia, rozmawiam lub ktoś się mnie pyta, tak, jak najbardziej są zainteresowani startem. No, najważniejsza rzecz, najbliższy, myślę, odległości, obojętnie skąd są z całej Polski, mają możliwość pościgania się z najlepszymi z Europy i na świecie. To jest chyba ten główny czynnik.
No właśnie, na czym polega fenomen tej imprezy? Bo jak mówisz, dwustu ludzi w tym sezonie, z czego połowa to są kierowcy z zagranicy. Na czym polega ten, ten fenomen P I K C polskiego?
Powiem tak, no mówię, zaczynaliśmy, pierwsza edycja sami Polacy, druga z zagranicy myślę, że było z dziesięć osób, coś koło tego. Kolejna to już zaczęło być naprawdę bardzo dużo osób z zagranicy, może też dlatego, że zobaczyli, że wygrał ktoś z zagranicy, może będzie łatwiej, chociaż no niekoniecznie tak było, gdyż Polacy no, wygrywali wyścigi, to wcale tak nie było, ten polski karting halowy bardzo szybko się rozwijał od tego momentu. Też ja jako, jako osoba zacząłem jeździć w dwa tysiące dziesiątym roku, dziesięć lat temu i sam zacząłem szukać imprezy, na której chciałbym się sprawdzić. Jeździłem bodaj niecały rok i znalazłem w dwa tysiące jedenastym roku zawody w Belgii, właśnie na tym znanym torze w Eupen, jeszcze na starszym, który, który mieli, były Mistrzostwa Świata i tam też wystartowało prawie dwieście zawodników. Ja zająłem bodajże setne miejsce, z czego bardzo się cieszyłem, że mogę gdzieś być w połowie, tak? Bo jak ja zobaczyłem na treningach, że oni jadą w jednej dziesiątej pięćdziesiąt okrążeń, no to ciężko mi było wtedy po jakimś tam roku jazdy z nimi konkurować i wtedy te wyjazdy bardzo się nasiliły. Z zawodnikami z Polski, w tym wiadomo ze Szczecina, bo, bo gdzieś stąd z tych regionów pochodzę, zaczęliśmy jeździć za granicę i tak zaczęliśmy poznawać ludzi. Zaczęło się poznawać ludzi, zaczęło się startować u nich, oni zaczęli startować u nas i ta wymiana do dzisiaj trwa. My chętnie startujemy gdzieś za granicą, można powiedzieć naszych znajomych, a oni startują z chęcią u nas.
No i ta, z roku na rok jest coraz więcej osób i myślę, że to jest taka troszeczkę, pokazuje ten, ten rozwój i tą wizytówkę naszą.
No dobrze, to powiedz mi, jak wyglądał początek tego roku i twojego sezonu jako kierowcy?
E, powiem tak, od jakiegoś czasu dużo mniej startuję, natomiast gdzieś start, tak jak tu już oglądałem u Ciebie rozmowę z Dawidem Hartem, to B R K C, British Rental Kart Championship. Są to zawody, można powiedzieć, odpowiednik naszych, eliminacje krajowe do zawodów Mistrzostw Świata K W C. Podobny schemat, tam natomiast się ograniczyli organizatorzy od paru lat do stu zawodników, mimo że też mają więcej chętnych z uwagi na ograniczenia obiektu. Bardzo fajne zawody, wielu Polaków, druga nacja po Brytyjczykach, <laughs> no bo ich około połowa, nas było, już nie pamiętam, około piętnastu, trochę poniżej. No i czterech Polaków w finale na dziesięciu startujących. To zrobiło ogromne wrażenie, w tym z mojego teamu Husari, Patryk Nieroda i Dawid Hart. Patryk jednocześnie z Wojtkiem Grzybem i Michałem Grzybem. Tym razem startowali razem jako M G Racing i wygrali klasyfikację drużynową, gdzie nie pamiętam zawodów jakichkolwiek, gdzie Polacy by wygrali klasyfikację drużynową. Zawsze tam ten Blue Star Belgowie lub Holendrzy z dużą przewagą punktową byli, a tutaj Polacy to jeszcze takie dodatkowe osiągnięcie. Dla mnie samego skończyło to się na trzydziestym pierwszym miejscu, a trzydziestu awansowało do półfinału, więc troszeczkę pecha. Natomiast też parę lat temu byłem tam, jechałem tam w finale, jestem zadowolony, poziom tam z roku na rok idzie do góry. Polacy, myślę, że z tej czternastki, dziesiątka to pojechała takie zawody, że myślę, że w pierwszej czterdziestce było dziesięciu Polaków, jak nie wyżej. Ja jestem zadowolony ze swojej, ze swojego startu, myślę, że inni Polacy tak samo. No i Michał Grzyb wygrał dominację pięcio- lub sześcioletnią Rubena Boutensa, co no, jest wydźwięk duży w świecie halowym na to.
Powiedz mi, bo <clears throat> to są dwa światy tak naprawdę, karting halowy i karting, karting wyczynowy, jak my nazywamy. Natomiast no, nie można tutaj mówić o tym, że, że jeden jest amatorski, a drugi, a drugi profesjonalny, bo przecież wszyscy ludzie, którzy się ścigają w halówce, no to też są wyczynowcy, prawda? Bo macie mnóstwo imprez, te imprezy są na coraz większym poziomie, wyższym poziomie, jakby środowisko jest takie już ugruntowane, wiadomo, że, że, że są imprezy. K W C również odbywało się w Polsce, w Szczecinie, prawda?
Tak, tak. Jako, jako że też uczestniczę w tej organizacji Kart World Championship, no udało nam się sprowadzić Mistrzostwo Świata do Szczecina na torze Silver w dwa tysiące osiemnastym roku. No i tam wygrał już parokrotnie wspominany Ruben Boutens, a wicemistrzem świata został Jakub Kłęk z Tarnowa.
No.
Michał Grzyb czwarte miejsce, więc w pierwszej piątce dwóch Polaków. No to już jakby...
No i teraz, teraz jest pytanie, wracam do tego, jak można nazwać tych kierowców, y, którzy właśnie startują w takich imprezach, takich, y, no, można powiedzieć o zasięgu światowym, europejskim, jeśli nie, nie wyczynowcami.
Tak. No to często jest poruszany, myślę, ten temat, czy, czy w rozmowach, czy, czy w żartach, tak, określiłbym to tak. E, oczywiście ten karting ja bym nazwał nasz w trzech słowach halowy, rentalowy, amatorski. E, z uwagi na to amatorski, że sprzęt jest dostarczany przez tor. Rzadko są zawody, że można swój sprzęt dostarczyć, jest to dostarczane przez tor, więc my tutaj nie mamy możliwości jakiejkolwiek ingerencji w niego. Rentalowy z wypożyczalni, tak, to samo. Hala, zazwyczaj jest to na halach, natomiast no, K W C w tym roku miało być w Portugalii, nie zostało jeszcze przełożone, na torze otwartym, też było w Brazylii w dwa tysiące czternastym roku. I no, też uważam, że nadal jest to jakiegoś względu sport może amatorski, natomiast przygotowanie zawodników na pewno nie jest amatorskie. Tak należy to nazwać, gdyż e, zawodnicy czołowi jadą co weekend przynajmniej jedną imprezę, a większość jedzie dwie. Więc to, e, to pokazuje, mają przykładowo zawody dwunastogodzinne w sobotę, a w niedzielę mają ośmiogodzinne. Na różnych torach, na różnych gokartach, na różnej nawierzchni. Stąd ci najlepsi bardzo dużo jeżdżą, mają obeznanie z różnym sprzętem, bo tutaj na hali jest fajne to, że no trzeba się jak najszybciej zaadaptować. Tutaj nie dostajemy zawsze tego samego sprzętu, my go ustawiamy. Gdzieś o tym też wspominał Miko Marczyk, który no często gdzieś nawiązuje do tej hali, gdyż od niej zaczynał swoją przygodę, że tutaj było fajne to, że on musiał się tutaj nauczyć jak najszybciej adaptacji. Dostał sprzęt, no wiadomo, raz wolniejszy, raz szybszy z różnego względu, czy to silnik, czy zbieżność, czy opony. On musiał wykorzystać go w stu procentach i to, co zawsze ludzie mówią na zawodach, zazwyczaj halowych, miałem słaby wózek, słabe losowanie, nie miałem dobrego wózka. Uwierzcie mi, że w finale P I K C nie znam osoby, która by się dostała tylko z uwagi na dobre wózki, tylko każda z nich potrafi jeździć i potrafi w przykładzie tych topowych, top pięć, wykorzystuje słabe wózki. Wie, jak nimi pojechać, jak bardziej skręcić w lewo, jak jeżeli nie skręcać ci w lewo, jak delikatniej w prawo, żeby nie robić oporów.
żeby to wykorzystać i żeby na nim jak najmniej stracić, tak? I w tym momencie oni są zawsze w czubie. To nie są różne nazwiska co roku, że nagle osoba z czterdziestego miejsca jest w pierwszej piątce. To się nigdy nie zdarza. Zawsze ci sami są z przodu, ponieważ mają tak duże doświadczenie i na tym bazują, więc tutaj myślę, że no, oni są już w jakiegoś stopniu zawodowcami, czy ta czołówka europejska, w tym jest naprawdę paru Polaków.
Powiedz mi, jak na ciebie jako, jako Remigiusza Drzazgę oddziaływuje ta sytuacja, w której jesteśmy wszyscy? Opowiedz o tym, jak wygląda twój dzień, jak sobie radzisz z tą sytuacją.
Co do całej sytuacji, która się, która jest na całym świecie, tak? Kwestia pandemii. Ja odpukać mam to szczęście, że cały czas pracuję. Działam w branży budowlanej i my działamy, tak? I cieszymy się, że każdego dnia można wykonywać pracę i staramy się jak najwięcej pracować, bo nigdy nie wiemy, kiedy to może zostać za, zakończone czy wstrzymane przez rząd lub inne instytucje. Co do samego kartingu, halę mamy zamkniętą trzy cztery tygodnie już, trzy na pewno. W tym czasie miała się odbyć jedna z lig, ponieważ w Szczecinie już mamy jedenastą ligę gokardową. Naprawdę poziom z roku na rok jest bardzo wysoki tutaj ze szkółki husarii szczecińskiej. Chłopacy mocno cisną i Dawid Hart do nas przyjeżdża, staje na podium, więc no, poziom jest bardzo wysoki. No brakuje, tak? Na pewno są, są rozmowy z zawodnikami, juniorzy, którzy no, nie chodzą do szkoły, to z tego co wiem ciągle na symulatorach upalają w przerwie między lekcjami online. Natomiast cały czas mówimy o tej hali, już były plany, żeby jechać na tor, może coś pozmieniać konfigurację, natomiast no, te zakazy, że nie można się poruszać w innych celach niż, niż te konieczne, no, zabrały tą chęć. Cały czas myślimy, kiedy wznowimy jakiekolwiek zawody, tak? Oprócz P I K C, które jakby tutaj dla mnie są najważniejszą imprezą, też były planowane, tydzień temu miały się odbyć zawody drużynowe. Planowaliśmy, żeby ludzie mieli okazję potrenować podczas zawodów drużynowych i wiele osób się o to pytało jeszcze <clears throat> miesiąc temu. Dzisiaj wszystko jest odwołane. Osoby, które też chciały się lepiej może przygotować do P I K C, no na, na dzień dzisiejszy nie mają takiej możliwości. My w Szczecinie myślę, że damy sobie radę, jeśli mówię o obie, obiekty, tak, ale no każdy kolejny miesiąc wycięty z działalności, z tego co wiem, co rozmawiam z kierownictwem i z właścicielami, no bardzo mocno odczuwają. Tu nie oszukujmy się, oprócz imprez typowo dla, dla zawodników halowych, rentalowych, są rezerwacje firm. Są rezerwacje których jakichś instytucji, które odbywają się co roku, czy ogólnopolskich, czy, czy, czy tutaj regionalnych i bardzo dużo tych imprez się odbywa kwiecień, maj. I wiem, że na maj też były plany, żeby przesunąć pik, jak jeszcze to się zaczynało. Nie miałem terminu jak, jakiegokolwiek wybrać, bo wszystkie były zajęte przez, przez jakieś instytucje. No już wiemy, że na pewno nic się nie odbędzie. Pewnie tak samo w maju te firmy odwoływały rezerwacje i to są potężne straty dla tego toru i obiektu.
Myślę, że ta, ta sytuacja i ten przestój będzie, będzie miał jakby odciśnie duże piętno na, na takich biznesach kartingowych i halach?
Myślę, że tak, gdyż no, są zazwyczaj to biznesy, no może w naszym przypadku, może toru Silver, no to jest kilkanaście, kilkadziesiąt osób pracuje, tak? Do, do, do obsługi hotelu, obsługi restauracji. W restauracji jest, są osoby, które stale tam pracują od siedmiu lat. To nie są tylko studenci, którzy są raz na dwa lata, trzy lata, tylko tam jest stała kadra kucharzy, na torze mamy mechaników od samego początku toru. Te same osoby. Co do toru w Szczecinie, mam nadzieję, że będzie dobrze. Z głosów, które słyszę gdzieś tam z Polski, no każdy kolejny miesiąc no zaciś, zacieśnia taką pętlę. Ja się boję, że niestety z promotorami możemy się pożegnać i ciężko będzie im jakby wrócić do takiego normalnego rytmu. Mam nadzieję, że tak nie będzie, ale patrząc na to, co się dzieje z gospodarką w dniu dzisiejszym, a co jest jeszcze w planach i jak ten łańcuszek, można powiedzieć, usługodawców, dostaw powoli tak topnieje, boję się o karting, tak? Boję się, że ten karting halowy, żeby nie musiał od nowa startować, bo no dwa, trzy miesiące i nie wiem, który tor to wytrzyma. No, opłaty, tak, czynsze, kredyty. Niektórzy mają własne hale i opłacają kredyty, są zdecydowanie większe koszty niż wynajmu hali. Ktoś wynajmuje halę, zostanie mu wypowiedziana umowa, na pewno straci pieniądze, ale gdzieś może jeszcze się odbuduje. Osoby, które posiadają halę, może mają czasem trochę trudniej lub mają je w kredycie. No, jest dużo różnych sytuacji, każdy tor ma swoją e, troszeczkę inną. Tutaj też oglądałem relacje wasze, e, wywiady z ludźmi, którzy się tym zajmują na co dzień. Każdy ma jakiś swój pomysł. Myślę, że to zależy, gdzie jest umiejscowiony, w jak dużym mieście, jak wcześniej miał rozwinięty swój biznes i musi się dostosować do sytuacji, ale no, jeżeli to jeszcze potrwa parę miesięcy, naprawdę może być ciężko. Natomiast gdzieś tam, jak wspominałeś też wcześniej, musimy trzymać się razem i e, jakoś pomóc tym torom. Ja co jakiś czas pytam się kierownictwo, czy jakoś my możemy pomóc jako zawodnicy, czy wspomóc, czy te właśnie karnety tak zwane może zakupić, może zrobić sprzedaż online, żeby nikt nie musiał przyjeżdżać specjalnie na obiekt, e, czy w inny sposób, e, jakikolwiek. E, Pomysłów za dużo nie ma, tak gdzieś rozmawiamy, na, na wynos tego nie można za, za, zaoferować.
No i te hale też muszą we własnym jakimś tam środowisku najważniejszych osób zdecydować, co będzie dalej.
Dziękuję Ci bardzo serdecznie za, za to spotkanie i za rozmowę.
Również.
Mam nadzieję, że się spotkamy niedługo, nie tylko online, ale na żywo.
No tak trochę rąbka tajemnicy uchylić, gdzieś tam rozmawialiśmy, że trzech najlepszych zawodników polskich na P I K C w każdej kategorii najlepszy będzie miał u was wywiad, więc mam nadzieję, że to w tym roku się odbędzie i ten wywiad z każdym będzie przeprowadzony.
No i cóż, no. No wiem.
Niech to też może będzie jakaś taka mobilizacja dla tych, żeby gdzieś tam się mimo wszystko przygotować do tych czy innych zawodów. Myślę, że też fajna nagroda, wywiad na pełną stronę dla każdego. Może to być coś fajnego dla nich. Na pamiątkę na całe życie, mam nadzieję.
No ja też mam nadzieję i, i mam nadzieję, że dojdzie do skutku i się spotkamy w Szczecinie na P I K C. Dziękuję Ci bardzo serdecznie.
Dziękuję, pozdrawiam wszystkich.